Kmiotami byliśmy i kmiotami będziemy. Idziemy do naszego największego kmiota ze wszystkich, pana Stukajło w Metajło. Nie, znamy się już bardzo dobrze. Wycisnąłem z ciebie każdy kamyk. Proszę, proszę wyjść. Proszę pana, proszę wyjść. Ja będę tutaj korzystał z usług pana Stukajły. Dobra, nie interesuje mnie to. Chciałem być miły po prostu. Hej, teraz zrobię szybki rap o tym, jak to jestem ziomkiem takim odlotowym, który sobie wybiera różne filtry na O B S-ie, żeby zobaczyć, jak głos mój będzie brzmiał, kiedy będę mówił głupoty, ale też jak będę rapował wija. Musisz poczekać na mnie, bo nie jestem teraz w humorze, żeby się tulić mordo. A znajdziemy więcej, a tu nie ma tych e, jakichś tych złych gości, co by chcieli mnie tutaj dziabnąć? Nie, nie, nie. Modlitewnik zabójcy. Panie Boże, chciałbym kogoś zabić, ale wiem, że nie mogę. Dobra. Jesteśmy tu. No i lecimy do miasta wiecznego całunu. Podszedłem troszeczkę tutaj do przodu. Musiałem zwolnić trochę miejsca na komputerze, na laptopku. Tak naprawdę gram na laptopie, jestem prawdziwym gamerem. Yy, I kontynuujemy. Weźmy sobie menażkę złotoryjów, żeby było jaśniej. Co tam? Co taki podły humor? Chłopaki! No dobra. Tu jest niebezpiecznie i wiem o tym. Wiem o tym. U. O, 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 o! I po tobie! Nie spaść. Zasada numer jeden. Zasada numer dwa. Rozbić wszystko, co się da. Zasada numer trzy. Nie ma takiej. Yy... Zajebał mnie.
Jesteśmy dalej ziomeczkami, którzy... No zdechłem. Zdechłem. Zdechłem, nie będę kłamać, nie ma o czym kłamać. Jest to dosyć oczywiste, ponieważ zaczynam z tego miejsca, a ewidentnie byłem już dalej. Więc wykonam podbieg. Więc nacisnę kilka guzików naraz, kurwo jebana. <laughs> Easy. What? A! U, G. Świetnie. Prosta sprawa. O, on ma podwójny atak. Potrzebuję rzemień świecidłości. There it is. Klik, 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 klik. Chciałeś mi popchnąć? Mordo, chciałeś mi popchnąć, to się nie popychamy. Dobra, łyczek będzie. Leci łyczek. A teraz leci zabójstwo. Co mamy? Odłamek szkła. Świetnie, coś, co nie chciałbym znaleźć w bucie, a teraz wziąłem sobie do kieszeni. Mamy itemek na dole, ale again! Endgame Plus pozwala mi mieć to w dupie. A jak widzimy, to tu umarłem. I...
Bijemy gościa tu bez strachu żadnego. U. U. Rozpoczyna się mały strach. Zobaczmy, co się stanie. What? That's fucking easy! Nie wierzę, że jest taka opcja, żeby go zestanować tak szybko. Stunlock! Stunlock! Stunlock, nie zabije mnie w tym momencie! <laughs> Jestem parówą. <gasps> Widzimy lepiej, widzimy więcej, a ten kurwa marszałkowska, kurwa trąbeczka, laseczka, flaweczka. Czemu nagle tak dużo? Bo zagrał na laseczce. Ja sam sobie odpowiadam teraz. Ja piernuczę, chluczę, fluczę. Double kill. Ból. Ból, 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 ból. Is he dead? He is not dead. He is not dead, ale zaraz będzie. Bam, bam, bam. To jest niesprawiedliwe. <laughs> Zależy jak dla kogo. Talizman zakrzywionego penisa. I zardzewiały klucz. Dokładnie te dwie rzeczy, które bym chciał teraz mieć. I je mam. I jest to najmniejsze pomieszczenie na świecie. Kawalerka Warszawa, dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie. Plus opłaty. Nie doskoczę tam.
Okej. Wracamy tu. Kur... Eee. Uuu. Dzień doberek. I do widzenia. Kto tu we mnie strzela? Stary. Nie warto. <laughs> Nie warto, nie warto. Czemu jest tak mało run? Czy mi się obniżają za każdą śmierć runy? To nie było codziennością w podstawowej wersji tej gry. Może to taki endgame plus, żeby mnie powkurwiać. No nic. Wystarczy tylko nie umierać. Ewidentnie tu możemy wskoczyć. Ewidentnie tu możemy wsko- ewidentnie tu możemy wskoczyć. I teraz tylko czy mam skakać tam, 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 czy tam? Czy tu? To jest, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Dobra. Bierzemy itemka. Kamień Kowalski. Brat Jana Kowalskiego. Mm. Bierzemy łyczka. W ogóle to ogarnijmy, co my tutaj mamy.
Modre łzy. <laughs> Prochy łzy naśladowcy, tak? Dobra. Nie będę z tego korzystać, obiecuję. Wiem, jaki jest wielki hejt na to. Ale jak będę musiał, to użyję. Co ja tam będę się ceregielić? To tylko gra. Ale będziemy się starać oczywiście bossów potraktować poważnie, więc będziemy się starać z nim walczyć na noże. Bez magiów, czasami z prochami wojny, czy jak to się nazywa, popiołami wojny. Ashes of War. Nie, nie, nie wiem, jaki <laughs> miałem plan na to, totalnie nie myślałem przez moment. O! Dobra. Wow, that's pretty cool. Nie wiem takiej myśli, że co ja tutaj robię. Za mną jest jeszcze jeden, słyszałem. Ja pierdolę. Nie, no co ty, no co ty. Uuu. Są inni. Okej. Teraz czuję, że się troszeczkę cofam, ale damy radę. Chyba jednego ziomka na górze zostawiłem. Pobudka! Czy ja mogę otworzyć tu drzwi w jakikolwiek sposób? Nie, ale są itemki. Niepotrzebne prawdopodobnie, ale ja je lubię. Uwielbiam itemki. Ach, złoty run jeden. Świetnie, potrzebowałem dziesięciu run. No dobra. Na razie nic mi to i tak nie robi. Co tu jest? Gdzie my jesteśmy? Coś, co każdy... Ach, ziomek by chciał znaleźć. Plebejskie odzienie. O nie, odpocząłem! Co ja zrobiłem? Ale nie mam mózgu. Cóż za błąd. Cóż za strategiczny, ogromny błąd. Ja. Tu jest, wiem co tu jest, wiem kto tu jest. Eee, ja biegnę. A ja biegnę. Biegnę, ponieważ jestem odważny. Dokładnie tak to działa. Czy to jest to? Nie. Nie, to nie jest to. I nie, chyba nie będę mógł otworzyć tamtych drzwi na końcu. Nie wiem, czy nawet będę mógł w sumie przejść. Dobra, zamiast gadać do siebie, to ogarnijmy sprawę. Nie no, wydaje mi się, że nie mogę tam iść. To nic, tylko stracą agro. Dalej nie mogę włączyć mapy, no dobra, trudno. Dawajcie mi tego kociaka. Ja tutaj chłopa rozgryzę zaraz.
U, nie mam trochę żyćka. Znaczy staminki. I nie macie! Ała. Krew bestii, stary kieł, super. Wszystko fajnie. No dobra, przejmy do przodu. Na razie tam nie idziemy do tamtej wieży, bo w zasadzie nie potrzebujemy. Pamiętajmy, naszym celem jest dotrzeć do kokona. Te zdanie brzmi zupełnie inaczej teraz niż brzmiało, kiedy miałem dwadzieścia dwa lata. <laughs> Oh my god. Omen! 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 On. Ale to jest żałosne. Żałosne to jest żałość. U, nie podoba mi się to. Hula lula. Jesteśmy z powrotem po przerwie na reklamę. O, o. Żartowałem z tym. O, o, w ogóle się nie boję. Tutaj jest to. Niestety bardzo często odwiedzana przeze mnie kwatera. Aż sobie dupnę. Rozwój... A, pff, rozwój postaci jest lekko bardziej zaawansowany niż bym się spodziewał. Czy to jest moment, żeby sobie wybrać wyposażenie? Będę miał na podorędziu kieł, bo później nie będzie mi się chciało szukać. Ach, perfekcja. Spójrzmy sobie na, na brońki, bo kieł mam w ogóle plus dziesięć, a wysokiej jakości rapier ze ostrogami mrówek mam plus dwa. Czyli to nie są takie rzeczy, z których tak naprawdę korzystałem podczas poprzedniego playthrough. Więc... Dobra, spróbujmy te ostrze ze smoczych łusek, bo mi się po prostu <laughs> strasznie podoba. Pani Stukajło! Nie, nie, żyję, żyję, mam się dobrze. Tak samo jak pięćdziesiąt ostatnich razy, jak się widzieliśmy. Wzmocnij oręż. Uuu, mogę i to wzmocnić. Dobra. No dobra. Okej. Fajnie. Dobrze. Znakomicie. O wow! No co ty gadasz? Ale to mnie bawi. Ale to świetne. Wow. Nie wiem, spróbujmy tego raz, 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 tego raz. Ja pier... Nicze, co się dzieje?
Tamten jest na maksa już? Co tu się, co tu się stało? A, a ten jaki silny. Nie zdawałem sobie sprawy, że coś takiego może się dziać. O cholera. Oj. Jak ja udu... O Boże. To ja walczyłem z Margitem. Plus dwa miało. Teraz ma plus dwadzieścia pięć? Plus dwadzieścia pięć. Przecież to ja już nawet nie wiem, z czego korzystać. Dobra, jedziemy, tak. Uhu! Powodzenia sobie, wam i wszystkim mamom. Chodź tu. Skurwysynu.
Mighty
Przepiękny design postaci.
thou art a true-born heir.
Cudo.
Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well, a lowly tarnished, playing as a lord, I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.
Ciary. <laughs> I fucking love it. To jest naprawdę tak zajebista gra. Okej. O, trochę ciemno. Muszę wziąć. Kurczę. <laughs> Dobra, zaczyna się świetnie. On ma bardzo takie nieoczywiste ruchy za pierwszym razem. Jak się gra z nim po jakimś czasie, on tu w ziemię i mocniej będzie. Dobra. Dobra, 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 będę pamiętał. Nie tak dawno z nim walczyłem. O, to jest głupie, to tego nie lubię. Ach, Boże, mam palce chyba z meteorytu zamrożonego jakiegoś z kosmosu. Co ja robię? Easy. Ty, aj ty, smutasie ty! Nie!
Thou art unfit even to grasp.